Karol Gac, kłaniam się Państwu nisko. W tym tygodniu mam przyjemność, ale również zaszczyt zachęcić Państwa do lektury najnowszego numeru tygodnika Do Rzeczy. Jednak zanim to zrobię, to chciałbym Państwu zaproponować skorzystanie z naszej elektronicznej prenumeraty, bo ona daje Państwu szereg korzyści. Po pierwsze, o wiele szybszy dostęp do najnowszego numeru tygodnika Do Rzeczy, bo już w niedzielę o godzinie 16, a papierowe, tradycyjne papierowe wydanie dopiero w poniedziałek w kioskach. Po drugie, cena, bo ta jest naprawdę atrakcyjna. Po trzecie, dodatkowe materiały na naszej stronie internetowej. Z jednej strony felietony naszych autorów Pawła Lisickiego, Piotra Gabriela, Rafała Ziemkiewicza, Macieja Pieczyńskiego, ale również dodatkowe treści wideo, czyli dwa programy, dwa formaty. Z jednej strony Polska do Rzeczy Pawła Lisickiego i Rafała Ziemkiewicza, a z drugiej strony Antysystem, czyli program Pawła Lisickiego i Wojciecha Cejrowskiego. Wszystkie szczegóły znajdą Państwo na stronie subskrypcja.dorzeczy.pl i zachęcam Państwa do skorzystania z tej właśnie możliwości, z tej właśnie oferty. Jednak niezależnie od tego, czy skorzystacie Państwo z wersji elektronicznej, czy z wersji papierowej, bo oczywiście o gustach się nie dyskutuje, to zapewniam Państwa, że jak zawsze otrzymacie solidną dawkę tekstów. Tekstów ciekawych, tekstów inspirujących, tekstów po prostu wartych przeczytania. A w tym tygodniu naszym tematem okładkowym jest kwestia imigracji. Ulice polskich miast i miasteczek zmieniają się diametralnie i widać to już gołym okiem. Wystarczy przejść po ulicach Warszawy, Krakowa, Poznania czy Gdańska, nie mówiąc już o wielu innych miejscach w naszym kraju, by coraz rzadziej słyszeć język polski, by zobaczyć coraz większą liczbę imigrantów. Jedna sprawa to oczywiście jest nielegalna imigracja i to nie tylko ta ze wschodu, ale również w ostatnim czasie z zachodu, kiedy Niemcy podrzucają nam nielegalnych imigrantów, ale drugą, równie ważną sprawą jest ta imigracja legalna, bo ona także przynosi swoje skutki, przynosi konsekwencje. I o polityce migracyjnej zarządów Platformy Obywatelskiej, ale również zarządów Prawa i Sprawiedliwości, o błędach tych polityki. O tym wszystkim piszemy w najnowszym numerze Do Rzeczy, pytając, czy Polska jest i będzie katolicka, czy może już muzułmańska. Pytanie w tym momencie może się niektórym wydać szokujące, ale zachęcam Państwa do lektury dwóch tekstów głównych. Z jednej strony Kacper Kita, który pisze o błędach, które możemy powtórzyć, jeśli chodzi o Europę Zachodnią, rzecz jasna. I Kacper Kita pyta, czy idziemy ku islamizacji Polski. Z drugiej strony Teresa Stylińska, która pisze o zagrożeniach, z jakimi muszą się mierzyć społeczeństwa Europy Zachodniej, które przyjęły wcześniej napływ nielegalnych imigrantów, a tu naprawdę czas odgrywa ogromną rolę. Ale to nie jedyne tematy, które Państwo znajdą w najnowszym numerze tygodnika Do Rzeczy. Paweł Chmielewski i Piotr Semka żegnają papieża Franciszka. Z jednej strony Paweł Chmielewski pisze o tym, że Kościół żegna papieża Franciszka, ale także o tym, że katolicy z niepokojem patrzą w przyszłość, bo rzeczywiście przed nami konklawę. Nie wiemy, kto będzie nowym Ojcem Świętym. Ścierają się różne poglądy, ścierają się różne frakcje. O tym wszystkim Paweł Chmielewski. Z kolei Piotr Semka pisze o proboszczu świata w gąszczu dyplomacji, wskazując, że następca papieża Franciszka będzie miał bardzo trudne zadanie, by odbudować znaczenie i wiarygodność Watykanu. Ale to kolejny blok, który Państwu polecam. Także mamy oczywiście tradycyjne teksty polityczne z kraju, a tu rozmowa Ryszarda Gromadzkiego z Grzegorzem Braunem, który mówi o przełamaniu systemu. Bardzo ciekawa, przekrojowa rozmowa z Grzegorzem Braunem, ale Łukasz Warzecha porusza z kolei bardzo ważny temat, o którym wielu nie chce mówić, o pozarządowym raku, o organizacjach pozarządowych, pisze Łukasz Warzecha, które no, z jednej strony dzięki wsparciu państwu czy samorządom no, wpływają na rzeczywistość w sposób niewspółmierny, w sposób niewspółmierny, bo grupa bardzo często wąska ludzi o ideologicznych bądź cynicznych motywacjach uzyskuje wpływ na rzeczywistość. I o tym raku organizacji pozarządowych pisze Łukasz Warzecha. Zresztą temat tym bardziej aktualny, że przecież jeszcze kilka miesięcy temu wybuchła afera związana z finansowaniem organizacji pozarządowych, tych lewicowych, liberalnych, przez pieniądze amerykańskie. Rafał Ziemkiewicz pisze o prezydenckim trollingu. To jest opis startu Krzysztofa Stanowskiego w wyborach prezydenckich. Rafał Ziemkiewicz wskazuje, że obecność Krzysztofa Stanowskiego w Końskich i to, co wówczas zrobił, i wyśmiewanie Rafała Trzaskowskiego wyłącznie za pomocą cytatów z jego własnej książki, może być game changerem wyborczym. O tym Rafał Ziemkiewicz, który szerzej pochyla się nad Krzysztofem Stanowskim. Radosław Wojtas pisze o dronach. Dronach, które są używane nie tylko przez armię, ale również przez przestępców. A Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska o trzeciej młodości, o tym, że emeryci również chcieliby żyć pełną piersią i żyją, coraz częściej żyją pełną piersią. O tym Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska. Jak zawsze oczywiście teksty także z bloku kultury, historii, czyli wszystko to, za co Państwo nas cenią. Marek Jurek pisze o Ostpolitik dla Polski w dobie odprężenia między Stanami Zjednoczonymi a Rosją. Z kolei Robert Bogdański o tym, że Kissinger może leżeć spokojnie i zastanawia się, po co Ameryce potrzebna wojna gospodarcza z Chinami. Zaś Jacek Przybylski podejmuje kwestię stóp procentowych, pisząc o gołębim zwrocie. Kto zarabia, a kto traci na obniżkach stóp procentowych? Pyta Jacek Przybylski, analizując sytuację wokół Narodowego Banku Polskiego, ale także związaną przede wszystkim ze stopami procentowymi. Tak, to jest temat, który jest niezwykle istotny, zwłaszcza dla wszystkich tych, którzy mają kredyty, a przecież bardzo duża część społeczeństwa je ma i wypatruje tylko komunikatów z Rady Polityki Pieniężnej. Jak zawsze w najnowszym numerze tygodnika Do Rzeczy, także oczywiście plotki polityczne, także felietony naszych autorów, Wojciech Cejrowski, Sławomir Jastrzębowski i wielu, wielu innych. Do lektury najnowszego numeru Państwa zachęcam w sposób szczególny, jak również, jak już wspomniałem, do skorzystania z naszej wersji elektronicznej. Niezależnie od tego, mam nadzieję, że będą Państwo zadowoleni z tego najnowszego, nowego numeru, w którym raz jeszcze przypomnę, poruszamy temat imigracji i jej skutków. Karol Gac, kłaniam się nisko.